Okej, cześć siemaneczko, witam was na moim kanale, tu Kanio, a to pierwszy odcinek z nowej serii z gry. Jak ona się nazywa? Stray? Stray? Chyba ta Stray się ten... Ogólna głośność. Wezmę tak, muzykę tak. Efekty. Tak. Okej, sterowanie. Okej. Gamma. Gammę ustawiałem, ale tam tak zmienię. Język polski. To będą napisy tylko, czy zobaczymy. No tak, napisy, bo jak ja wiem, co kojarzę tą grę, tam trochę oglądałem twórców, to albo czytałem w necie. Co? Ja nie ten, a. Okej, tak. Tak. A nie, tak, wezmę jednak. Tak. Okej, i wszystko. A jak w necie też czytałem, to ona jest bez jakiegoś głosu ludzkiego. No wiecie, głosu. Tylko napisy są do czytania, napisy. Czekajcie. Okej, są zapisy. To fajnie. Okej, wyłączam się i oglądajcie.
Co, kotem będziemy chodzić? O to chodzi w tej grze chyba, jak kojarzę. Nie wiem, co to znaczy. Bawić się chce, czy co? Nie znam języka, kurwa, kotów. O? Czy miłość? Nie wiem. Muszę chyba czułość sobie zmienić jednak. Sterowanie. Tak. Okej. Okej, jest lepiej. Czy tu bawienie? Nie wiem. Nie, nie znam języka kotów, kurde. Zobaczymy, czy fajna gra, czy nie. Tutaj na pewno nie. Tutaj. No tych drzwi nie otworzymy, jak? Jak, gdzie? Nie, nie. Gdzie? Gdzie kurwa mamy? A, okej, okej. Okej. Tak miałem.
Kurde, fajnie, że ta gra jest na premierę weszło już, tak. Na premierę już weszło do PS Plusa tego ekstra. No za płynnie nie chodzi. Kółko? A, miauczenie. W ogóle nie wiem, o co chodzi w tej grze. Okej. Dziwnie ten zeskoczył. No nie, tak koty kurwa skaczą. Co? Co on tu robi? Drapie ten. Ale... No nic nie tu. Czy muszę to drapanie drzewa zrobić? Mam te drzewo drapać? Okej. Ile to mamy robić? Ile czasu mamy to robić?
No nie, tu mogę. Nie wiem, pazury może ten. Ta, pazury ten. O, piczku, piczku. Tak, pazury ten. Ostrzyłem mu. Nie wiem w ogóle, jak ten kot się nazywa. Okej, nie możemy spaść, bo no takie gra zrobiona, że ten. Ale nie wiem, że ten się kot kurwa się trzyma tej. W jednej tej jakby. No wiecie, o co chodzi. No widzicie, nie mogę tam skoczyć. I się zabić, jakby kota zabić. Zapisywanie, czy co? O, mogę ten na barierce. Co, kurwa, ja skoczyłem, to ty zeskoczyłeś? Nie lubicie mnie? Na to wygląda? Aha. Nie zapomnę tego. <laughs> Okej, na razie tak idziemy. Naprzód. Widoki. Schodami pójdę. Grzeczny kotek będę. No nie, co ja pierdolę. Okej, tu przejście jakieś. Co tu jakiś teraz parkour? Koci? Koci parkour? Ja.
Ale audio ładne zrobione. O kurwa, spadamy! Ratunku! Co lampić się? Kurwa! I... Miau! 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 Nie, naprawdę audio jest zrobione fajnie. Jak to echo kota było, jak słychać. Nie było słychać, tylko słychać. O kurwa, łapkę ma! Zepsutą. <laughs> Nie, złamaną jakoś ma ten. Co? Gdzie mamy iść? Na pewno nie tutaj. O kurde! I co teraz? Co teraz? Jesteś ludzie są? O co chodzi? Nie wiedziałem, o co chodzi. Nadal nie wiem, kurwa, o co chodzi. Co, jakieś robociki tam były, czy co? O kurwa, jesteśmy zdrowi. Koty tak mają? Możecie, kurwa, napisać, bo nie mam kota i nie jestem kociarzem. Się tak mówi, kociarzem? I się nie znam na kotach. Naprawdę, kurwa, tak mają, czy w grze tej tylko takie zrobiono, że ileś minęło czasu i kotek miał złamaną nóżkę, a parę tam nie wiem ile czasu minęło. Już nie ma złamanej.
Gdzie mamy iść? Gdzie mamy iść? Gdzie mamy iść? Do góry gdzieś? Nie. Na pewno nie. A tu! O kurwa. Tutaj. O Jezus, miasto. Martwe miasto. O, trofeum. A nie. Mogę tu iść. Ja myślałem, że ten. Że jakaś bariera mi się kończy czy coś. Że na czerwono, a to tylko była informacja, że martwe miasto to jest. Co ja tam zrobić? Żadnego przejścia chyba nie ma. Tutaj? Nie. No kurwa. Się tak wkurwię, że... No drzwi kurde mać nie otworzę. Samemu. O tu. Jezus. No nie. Na początku nie trzeba. Teraz jak jesteśmy jeszcze, to nie trzeba myśleć. Zobaczymy potem jak ten to się rozwinie ta gierka. Czy jakoś będziemy musieli dokładnie szukać ten jakiegoś przejścia czy coś. Ale ja jestem taki głupi, że już tu na początku tak no średnio ten musiałem skumać, gdzie kurwa iść. Wow.
Nie, spoko. A nie. Tu? A nie. Czy tak? A tu. Już musimy myśleć. Aha. Już musieliśmy coś tam pomyśleć. Dobra. Okej. Coś wiaderko, ale... Coś na dole? <laughs> Z wiaderkiem zrobić? A nie, tak po prostu ten... Nie, spoko taka gierka ten dla... Taka... Spokojna taka, no... No wiecie, o co chodzi. Dobra. O, widzicie? Nie mogę ten... He. Okej, ja tu zakończę ten odcinek. W kolejnym odcinku sobie pójdziemy dalej. Zobaczymy, co tu trzeba zrobić. I co? Ja się z wami żegnam. Do kolejnego odcinka na tym kanale z tej gry albo z innej. I zostaw łapkę w górę, subskrypcję ze dzwoneczkiem. Jak lubisz mój kanał, oglądasz moje filmy, ten film się spodobał, to łapkę w górę, wchodź do opisu kanału oraz filmu i co, ja się z wami żegnam, do kolejnego odcinka i cześć.